Pokrój pora, tak jak widzisz, następnie pokrój selera naciowego, tak samo. Weź zetrzyj na tarce o grubych oczkach marchewki i teraz pokrój ziemniaki w grubszą kostkę. Weź 25 liści świeżego, młodego szczawiu i pokrój te liście w taką drobną kostkę, tak jak Ci w tej chwili pokazuję. Następnie do wolnowaru umieść pokrojone warzywa i dodaj do tych warzyw 2 szklanki rosołu, jeżeli nie masz kości na zupę. Wlej 1,5 litra gorącej wody z czajnika. Następnie dodaj całe pokrojone liście szczawiu, jedną łyżkę natki pietruszki, jedną łyżkę świeżego lub mrożonego koperku, no i teraz przyprawy. Pół łyżeczki domowej jarzynki, taką jak już Wam kiedyś pokazywałam, jak zrobić. Następnie dodajemy pół łyżeczki pieprzu, pół łyżeczki lub jedną łyżeczkę czerwonej słodkiej papryki. Całość dokładnie mieszamy. Przykrywamy garnek pokrywką, nastawiamy temperaturę oraz czas gotowania, tak jak Wam pokazuję. Zostało 35 minut do końca gotowania, więc dodamy kolejne składniki. A mianowicie, tak jak widzicie, w szklance mam przygotowane 3 stołowe łyżki śmietany. I co teraz robimy? Bierzemy gorącą wodę z zupy, dodajemy tą wodę do śmietany i bardzo dokładnie łączymy śmietanę z tą gorącą wodą. Z chwilą, kiedy mamy dobrze śmietanę wymieszaną, dodajemy ją do zupy i szybciutko tą zupę mieszamy tak, żeby się zupa nie zwarzyła. Dodajemy jedną łyżkę stołową soli, całość mieszamy, przykrywamy garnek pokrywką i czekamy do końca gotowania. Jak widzicie, u mnie zupa się już ugotowała, więc teraz pokażę Wam, z czym ją serwuję. A mianowicie, kochani, nakładam trochę zupy do miski i biorę jedno całe ugotowane na twardo jajko i skrajam to jajko do zupy i tak podaję zupę szczawiową. Jeżeli nie lubicie zupy szczawiowej na przykład z dodatkiem ziemniaków, zawsze można to zastąpić odrobiną ryżu lub na przykład kluskami lanymi. Życzę Wam smacznego, do usłyszenia, pa!